Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Makintosh, a przed wami kolejny vlog update'owy, tym razem na miesiąc listopad. Zbliża się koniec roku, jednakowoż ja jeszcze mam jakieś informacje niezwiązane z przerwą świąteczną wam do przekazania. Informacje ważne, ważniejsze, mniej ważne i dodatkowe rzeczy, o których wspomnimy sobie w trakcie tego vloga update'owego. Dlatego bez zbędnego gadania zapraszam was do obejrzenia tego, co mam wam dzisiaj do powiedzenia. W tym miejscu chciałem się z wami podzielić moimi pierwszymi spostrzeżeniami, a także moimi pierwszymi wrażeniami na temat nowej gry Hideo Kojimy, czyli Death Stranding. Niestety do dnia dzisiejszego, czyli do momentu, kiedy to nagrywam, moi drodzy, nie otrzymałem swojego zamówienia przedpremierowego i może ma to jakiś związek z faktem, że polski dystrybutor tej gry nie wyrobił się z ilością kopii, które miały zostać dostarczone na premierę tej gry i ogólnie jest to dość szeroki problem, jeżeli chodzi o tą grę, z tego względu, że bardzo dużo osób miało po prostu anulowanych bez podawania przyczyny swoje zamówienia, wiele osób po prostu tego zamówienia jeszcze nie otrzymało, a i na półkach sklepowych po prostu tej gry brakuje. Dlatego zamiast tutaj, wiecie, jojczeć i mówić coś na temat Death Strandinga, może zajmiemy się, może ten czas tak właściwie antenowy poświęcę na coś zupełnie innego, jak na przykład na co moglibyśmy poświęcić ten czas antenowy. Wiem, moi drodzy, moglibyśmy poświęcić na temat takiej małej wstawki odnośnie tego, że już trzydziestego listopada odbędzie się kolejna edycja Gramytatywnie, stworzona przez arm kropka e u, Archona i spółkę, tak właściwie akcja charytatywna, która w jakiś sposób ma tutaj wesprzeć jakiś konkretny cel charytatywny. Nie jestem na czasie, nie wiem dokładnie, jaki cel charytatywny w tym roku Gramytatywnie będzie wspierało, jednakowoż mogę Was zachęcić do tego, abyście wzięli udział w tym Gramytatywnie. Ja jak znajdę trochę czasu, na pewno zajrzę na streamy, które będą tego dnia się odbywać, jednakowoż zachęcam Was również do tego, abyście zajrzeli do Archona i spółki i wsparli, czy to duchowo, czy to też pieniężnie, właśnie ten cel charytatywny, który będzie przyświecał temu tegorocznemu, tak właściwie, Gramytatywnie dwa tysiące dziewiętnaście. A teraz z rzeczy innych, moi drodzy, czyli jakiś czas temu tak właściwie skończyliśmy kolejną serię Retroplay, tym razem z gry Doom trzy wraz z dodatkiem do niej, czyli Resurrection of Evil. I wypadałoby, żebyśmy jakąś kolejną serię gier retro sobie ograli. Dlatego już w tym momencie możecie, oczywiście jak zwykle, używając linku, który znajduje się w opisie tego materiału wideo, możecie przejść do serwisu SurveyMonkey i tam odpowiedzieć nie tyle na pytanie, co zagłosować na grę, którą chcielibyście zobaczyć jako potencjalną kolejną serię Retroplay, która pojawi się wkrótce na kanale. Jednakże jeżeli jeszcze nie jesteście przekonani i nie chcecie tam zaglądać, tylko najpierw chcielibyście właśnie y, usłyszeć, jakież to gry dobrałem, dwie gry, tak jak zwykle zresztą, dobrałem, aby ze sobą konkurowały o miano tej kolejnej serii Retroplay, to oczywiście spieszę już Wam wytłumaczyć, jakie gry tutaj dobrałem. Jedno, co mogę tylko powiedzieć, to to, że mamy tytuły, które są tytułami akcji i zarazem platformówkami i jeszcze na dodatek obydwie gry wyszły w tym samym roku. I po raz trzeci, w tym sensie, że mamy tutaj trzecią część przygód młodocianego czarodzieja w Szkole Magii i Czarodziejstwa Hogwart. I tak, moi drodzy, chodzi tutaj o Harry'ego Pottera i więźnia Azkabanu, czyli po raz kolejny tak właściwie zagłębimy się w świat magii i czarodziejstwa właśnie Harry'ego Pottera i po raz trzeci z rzędu, czyli tak właściwie trzeci rok z rzędu nauki Harry'ego w Hogwarcie, będziemy wraz z Ronem oraz Hermioną stawiali czoła nowym wyzwaniom, nowym y, przeciwnościom i nowym wrogom, którzy pojawią się w tym roku. Chyba wiecie, o co chodzi, to przecież Harry Potter, kto nie zna Harry'ego Pottera, no tak właściwie. Ale moi drodzy, jest to tak właściwie również ostatnia z części Harry'ego Pottera, gier z serii Harry'ego Pottera, gier z przygód Harry'ego Pottera, gdzie ta gra ma coś wspólnego z grą wideo, a nie z produktem, który jest dodawany jako taki, wiecie, bonus do filmu. Niestety wszystkie kolejne części, czyli od Czary Ognia wzwyż, bardzo, ale to bardzo starały się być takim produktem, który ma promować film, zamiast ma być medium samym w sobie. Pierwsze trzy części to są jedne z lepszych gier, jeżeli chodzi o gry filmowe, nawiązujące do filmów i książek przy okazji. Jednakowoż później kolejne już nie są aż tak dobre i tak czy tak ta część również nie jest w jakiś sposób przełomowa i moim osobistym zdaniem druga część przygód Harry'ego Pottera jest o wiele lepsza od tego, ale ta też ma swoje plusy i minusy, które chciałbym Wam zaprezentować, bo nie jest tak, że ta gra jest idealna. Żadna gra nie jest idealna i wielokrotnie o tym powtarzałem i nie należy patrzeć na te gry ani przez, wiecie, przez pryzmat czy to bycia fanem danej serii, czy też pryzmat czasu, pryzmat nostalgii, która wiąże się właśnie z tytułami, głównie z tytułami retro, bo niektórzy mogą przysiąść do tej gry po raz pierwszy na przykład i powiedzą, o, o co tutaj chodzi tak naprawdę, dlaczego wszyscy się tak zachwycali tą grą, kiedy ta gra była nowa. No i właśnie o to tutaj, moi drodzy, mniej więcej chodzi, że Harry Potter jest Harrym Potterem, ale gry z Harry'ego Pottera to już jest zupełnie inne medium i no, jeżeli dalibyście tej grze szansę, to chciałbym Wam przedstawić mój punkt widzenia, jak ta gra nieładnie się zestarzała. Tak jak dwie poprzednie części zestarzały się godnie, tak właśnie trzecia część, ta ostatnia część, która jest jeszcze grą wideo, a nie produktem, można by było tak to ująć, Zestarzała się nieładnie i są ku temu pewne przesłanki, są ku temu pewne powody, więc jeżeli zechcecie, abyśmy grali w Harry'ego Pottera i Więźnia Azkabanu, to jak najbardziej wytłumaczę Wam, dlaczego uważam tak, a nie inaczej. Kolejną grę, którą chciałbym Wam zaprezentować jako ewentualną serię z Retroplaya, która może się pojawić na kanale, jest gra Beyond Good and Evil z dwa tysiące czwartego roku i zapewne kojarzycie ten tytuł, bo pojawiał się on wielokrotnie w czy to moich jakichś, wiecie, wspomnieniach, czy to jakimś odnoszeniu się do innych gier. O, to, to, to widziałem, taki element był również widoczny w Beyond Good and Evil, albo to było lepiej zrobione na przykład w Beyond Good and Evil, albo coś w tym stylu, takie, wiecie, moje wspominki, moje odnoszenie się do tej gry, ponieważ jest to gra, którą uważam za jedną z lepszych gier, którą Michel Ancel stworzył, bo tak, jest to gra, moi drodzy, autorstwa Michel Ancela, czyli ojca serii Rayman. I wiele osób mówi, że Beyond Good and Evil jest takim magnum opus naszego drogiego Michela, ale ja się z tym nie do końca zgadzam, ponieważ ta gra dużo rzeczy zrobiła również źle, ale masę rzeczy zrobiła niezwykle dobrze. Zacznijmy chociaż od tego, na czym polega ta gra. Wyobraźcie sobie podejście w ogóle z twórców do tego tytułu. Zacznijmy od tego, że jesteśmy dziennikarką. Głównym bohaterem, głównym protagonistą tej gry jest dziennikarka Jade, która no, zostaje uwikłana w pewnego rodzaju aferę, która łączy ze sobą filmy akcji, filmy momentami grozy, jakieś elementy skradankowe, rodem z przygód Sama Fishera. Dodatkowo dorzućcie do tego dziennikarskie śledztwo, obcą rasę, która atakuje naszą rodzimą planetę, gdzie my musimy nie tylko rozwiązać zagadkę związaną z atakami tej właśnie obcej rasy, ale dowiedzieć się, co z nią ma tak naprawdę wspólnego dyktatura militarna, która rządzi sektorem gwiezdnym, w którym znajduje się nasza rodzima planeta. Więc ogólnie rzecz biorąc, tutaj nie można się nudzić. Wiele osób po prostu tej gry nie rozumie, ponieważ jej, można by było powiedzieć, vibe, jej w jakiś sposób przedstawienie, jej prezentacja nie jest do końca taka, do jakiej jesteśmy przyzwyczajeni i ta gra ewidentnie różniła się od gier, które były wtedy na rynku i które były nawet z tego samego gatunku obecne, czy to na konsolach, czy to na komputerach osobistych w tym samym czasie. Ta gra była zdecydowanie zbyt inna i nie wszyscy tą grę wtedy polubili. I ogólnie rzecz biorąc nie dziwię się, ponieważ faktycznie ta gra nie tyle, że jest dziwna, co dotyka czasami dość trudnych tematów, ale przedstawia je w dość błahy sposób, taki, że można znudzić widza. Niestety, to jest jeden z tych minusów tej gry, ale Jest to równoważone tym, co ta gra chce nam przekazać, tą świetną fabułą, świetną akcją. Kiedyś czytałem na, ten, na temat tej gry bardzo fajny artykuł i to na zawsze zostało mi w pamięci. To to, w jaki sposób w krótkich paru zdaniach była ta gra opisana. Jest to, słuchajcie, film akcji o Jamesie Bondzie bez Jamesa Bonda, z dodatkową, bardziej rozwiniętą fabułą, gdzie gracz nie jest bierną osobą śledzącą to, co się dzieje w grze, tylko na bieżąco kształtuje również to, co widzi na ekranie, bo to, w jaki sposób dotrzecie z punktu A do punktu B, zależy tylko i wyłącznie od Was. Gra jest quasi otwarta i to również w jakiś sposób pomaga. Dlaczego mówię quasi otwarta? Ponieważ mamy dość duży teren, ale żeby dostać się w niektóre miejsca w grze, najzwyczajniej w świecie trzeba albo coś wcześniej odblokować, albo jeszcze fabularnie nie powinniśmy w tym miejscu się zjawić. Oczywiście teoretycznie, ponieważ są nie tyle jakieś, wiecie, wykorzystanie glitchy czy czegoś w tym stylu, aby do tych miejsc dotrzeć wcześniej niż gra to planuje, ale z punktu widzenia fabuły w dalszym ciągu to będzie spójne i nie będzie to, wiecie, że wejdziemy do jakiejś lokacji i nagle się okaże, że o, nie powinniśmy tutaj być i absolutnie dostaniemy jakąś informację, której jeszcze nie powinniśmy wiedzieć, bo fabularnie jeszcze tej informacji po prostu nie posiadamy. Ale gra jest na tyle fajnie rozwiązana, że możemy w tym miejscu być, jeżeli się bardzo mocno postaramy, ale niekoniecznie powinniśmy być. I to tą grę wyróżniało, że pomimo tej quasi otwartości twórcy przewidzieli to, że gracz dostanie się w niektóre miejsca, pomimo że nie powinien w tym momencie tam być. Ale jeżeli wybierzecie Beyond Good and Evil jako kolejną serię Retroplay, to postaram się Wam wytłumaczyć, o co mi w tym momencie tak naprawdę chodziło i postaram Wam się również zaprezentować, dlaczego nie jest to magnum opus Michel Ancela, tak jak wiele osób mówi, ale jest to gra warta ogrania, ponownego powrócenia do niej i mówienia o niej, ponieważ jest to, można by było powiedzieć, ukryty y, kryształ, ukryta, wiecie, ukryta taka gra, która gdzieś tam została zapomniana. Jest masa fanów, ludzie czekają na Beyond Good and Evil dwa, które powstaje od nie wiadomo kiedy i nie wiadomo kiedy tak naprawdę wyjdzie, ale czy ono ma coś wspólnego z oryginalnym Beyond Good and Evil? No, jedyne co można tutaj zrobić, żeby się dowiedzieć, to zagłosować na tą grę lub samemu w nią zagrać. No to skoro już kandydatów mamy przedstawionych, a wy zdołaliście wyczekać tego mojego przedstawienia tych kandydatów, bo tak jak już wcześniej wspomniałem, możecie już od teraz, już od rozpoczęcia tego materiału wideo, możecie głosować na jednego z tych kandydatów na kolejną serię Retroplay na kanale, to jeżeli do tej pory dotrwaliście, jeżeli do tej pory wysłuchaliście to, co miałem do, Wam do powiedzenia, to moi drodzy, do dwudziestego piątego listopada będzie otwarta ta ankieta, czy też raczej to głosowanie na kolejny projekt Retroplay, który pojawi się na kanale. Dokładnie do dwudziestego piątego listopada do godziny, jeżeli mnie pamięć nie myli, a dokładnie nie mylą mnie moje notatki, do godziny siedemnastej trzydzieści. Po godzinie siedemnastej trzydzieści, tak jak zwykle, na Facebooku, na Twitterze, a także na Kofim ogłoszę, kto jest zwycięzcą kolejnego głosowania i po jakimś czasie zaczniemy nagrywać tą serię. Dlaczego mówię po jakimś czasie? Moi drodzy, jest to związane z kolejną informacją, którą będę chciał Wam e, przedstawić. Zrobimy tutaj takie smooth transitioning do tego następnej, do tej następnej informacji, ale ma to właśnie z nią związek. E, jeżeli będziemy rozpoczynać ogrywanie gry, która wygra to głosowanie, to e, wyczekujcie odpowiedniego materiału, ramówki dokładnie. Wyczekujcie po prostu ramówki tego, co będzie się działo na kanale, e, aby zobaczyć, czy gra już się pojawi jako, wiecie, jako kolejny punkt, punkt programowy na kanale z bardzo, ale to bardzo prostego powodu. A tym prostym powodem, moi drodzy, jest fakt, że zbliża się wielkimi krokami przerwa techniczna. Nie, nie przerwa świąteczna, bo do świąt jeszcze mamy naprawdę sporo czasu, chociaż teoretycznie tutaj święta są tak za niecałe półtora miesiąca, jakby nie patrzeć, ale no wiecie, o co chodzi. Za półtora miesiąca tak właściwie kończy się też, za ponad dwa ten, za No, za miesiąc się kończy rok właściwie, tak jakby nie patrzeć, ale to mniejsza z tym, moi drodzy. Chciałem tutaj powiedzieć o przerwie technicznej i schodzę z tematu, jak to zwykłem mam w... no, po prostu, jak to zwykłem robić. Anyway, moi drodzy, przerwa techniczna. Przerwa techniczna, którą tak dokładnie nie wiem, kiedy jeszcze będzie. I powiecie, Makintosh, dobra, ty zawsze przeważnie masz wszystko rozplanowane i wiesz, kiedy coś nastąpi, tak? Kiedy będzie ta przerwa techniczna, kiedy będzie jakaś przerwa świąteczna, przeważnie nie mówisz tam po prostu o tak w ciemno o jakiejś informacji. Akurat tutaj ta informacja w ciemno nie jest związana z tym, że nie wiem dokładnie, kiedy ta przerwa techniczna nastąpi, tylko z faktem, że nie wiem, kiedy skompletuję niektóre rzeczy. I tak jak tutaj chciałem powiedzieć, będzie ona miała związek z faktem, iż zabieram się do złożenia nowej stacji roboczej, na której będę pracować, czyli innymi słowy nowego komputera. Problem w tym, że nie mam jeszcze wszystkich części, wszystkie części do mnie nie zjechały i nie wiem po prostu, kiedy te wszystkie części będę miał na stanie i będę mógł rozpocząć, znaleźć w ogóle czas, aby rozpocząć składanie nowego komputera. A kiedy już go złożę, to będę musiał przesiąść się na ten nowy komputer, to znaczy będę musiał przynieść wszystkie swoje dokumenty, będę musiał Przenieść wszystkie swoje pliki, nad którymi w tym momencie pracuję, nie związane z tym, co tutaj się dzieje na kanale, ale bardziej związane właśnie z moją pracą. Dodatkowo jeszcze dorzućmy tutaj fakt, że będę musiał wszystkie moje programy również przenieść na nową instancję nowego komputera. No i oczywiście to, co Was tutaj interesuje, czyli gry. Również będę musiał te gry nie tyle poinstalować, co przenieść i y, sprawić, żeby znowu zaczęły działać na nowym komputerze, bo pomimo tego, że gry tak łatwo można przenosić na Steamie, czy to na Originie, czy to na Gogu z jednej instancji komputera do drugiego, wystarczy tylko po prostu przenieść odpowiednie pliki i kliknąć zainstalować, żeby, wiecie, żeby system po prostu ogarnął, o, ta gra, pliki do tej gry już się znajdują na, na systemie, czy też na dysku twardym, wystarczy teraz dodać odpowiednie wpisy w rejestrze, zrekonfigurować grę i wszystko powinno działać. Właśnie, wszystko teoretycznie powinno działać, bo nie zawsze tak jest. Dlatego muszę po prostu, wiecie, przysiąść do tego, parę dni mi to na pewno zajmie, jak nie cały tydzień, bo tak czasami bywa, że coś się przewiduje, że zajmie nam parę dni maksimum, a potem okazuje się, tak jak w przypadku mojego przeinstalowywania, kiedy skraszował mi się Windows siedem na, wiecie, musiałem wymienić cały dysk, musiałem zakupić Windowsa dziesięć, musiałem też tego Windowsa dziesięć zainstalować, to moi drodzy, no niestety, ale liczyłem, że zajmie mi to góra dwa trzy dni. No okazało się, że zajęło mi to niecały tydzień, więc podejrzewam, że tutaj będzie coś bardzo, ale to bardzo podobnego. Dlatego jak tylko pojawi się już światełko w tunelu, że ta przerwa techniczna będzie się zbliżać wielkimi krokami, to Was o tym poinformuję i w tym czasie, tak jak zwykle, nie będą się pojawiać żadne materiały wideo na kanale, ani też ja nie będę miał czasu, aby żadnych nowych materiałów dograć, dlatego ta przerwa techniczna nie musi tylko mieć na zakresie ten moment, kiedy ja będę przenosił dane z jednego komputera na drugi, tylko jeszcze może zahaczyć o kolejny tydzień z tego względu, że najzwyczajniej w świecie, no cóż, może się okazać, że po prostu nie zdążyłem dograć tych materiałów, abyście mieli je tutaj zaserwowane na kanale YouTube, który, na którym tutaj zresztą oglądacie. Jest mi z tego, że tak powiem, bardzo przykro, ale no niestety takie rzeczy trzeba robić, szczególnie że moja obecna stacja robocza ma już de facto szósty rok jej leci, więc sami sobie wyobraźcie, jaka to jest katorga, kiedy przychodzą Wam nowe programy, czy też nowe wersje programów, które musicie używać do pracy i one niekoniecznie działają z tą wersją obecną, czy to wersją, no, wersją systemu to akurat będą działać. Bardziej bym powiedział, że nie do końca dobrze współpracują z obecnym procesorem, czy też kartą graficzną, dlatego trzeba tutaj wymienić. Na pewno jakiś materiał wideo na temat tego nowego, tej, tej nowej stacji roboczej na pewno się na kanale pojawi, ale to też takim dużym, dużym wejście, wiecie, duże wejście na to nawias, ponieważ może się to pojawić, nie musi, w zależności od tego, ile czasu będę potrzebował na zrobienie innych rzeczy, ważniejszych rzeczy, rzeczy związanych z życiem prywatnym i służbowym, niźli z moim hobby, które tutaj znajduje się na kanale YouTube. I kończąc już ten materiał wideo z vloga update'owego, moi drodzy, aby też nie przedłużać i nie zabierać zbyt dużo waszego cennego czasu. Moi drodzy, zacznijmy od tego, że tak jak już na początku wspomniałem, zachęcam was po raz kolejny do tego, abyście wzięli udział, czy też chociaż zajrzeli tego trzydziestego listopada na Gramy Charytatywnie dwa tysiące dziewiętnaście organizowanego przez arn kropka e u, czyli Archona i spółkę tak właściwie. Ja, jeżeli będę miał czas, tak jak wcześniej spojrzałem, zajrzę i na pewno będę dopingował naszego drogiego Archonika w tym, co w tym roku będą mieli nam do zaproponowania i na pewno wesprę ich w jakiś sposób, jeżeli chodzi o ich cel charytatywny, na który w tym roku będą zbierać. To po pierwsze. Po drugie, moi drodzy, dwie gry zaproponowałem wam w dniu dzisiejszym do wyboru, aby móc nagrywać jedną z tych dwóch gier jako kolejną serię Retroplay. W bliżej nieokreślonym czasie, czytajcie za jakiś czas, czytajcie po przerwie technicznej, która jeszcze nie wiem kiedy mia- będzie miała do końca swoje miejsce, ale na pewno wkrótce powinniśmy zacząć ogrywać jeden z tych tytułów. I moi drodzy, tak jak już wcześniej wspomniałem, trwać będzie to głosowanie do dwudziestego piątego listopada do godziny siedemnastej trzydzieści, po której jak zwykle zresztą na mediach społecznościowych, czyli na Facebooku, na Twitterze, a także na, moi drodzy, Ko-fi, będziecie mogli zobaczyć ikonografikę z przedstawieniem wyników, a także z ogłoszeniem zwycięzcy, którego weźmiemy jako kolejną grę po prostu na serię z Retroplaya. I jeszcze taka moja mała informacja, przypominam dla wszystkich, że link do głosowania znajdziecie w opisie tego materiału wideo. I oczywiście przypomnę się również o tym głosowaniu zapewne w jakimś update'cie, który znajdzie się czy to na Facebooku, czy to na Twitterze, czy to na Ko-fi. Po prostu wiecie, takie przypomnienie o tym, że trwa w tym momencie głosowanie dla tych, którzy po prostu zapomnieli jeszcze zagłosować, albo dla tych, którzy nie oglądają materiałów wideo z vloga update'owego, w których to informuję o tego typu rzeczach. Nie tyle, że się wstydźcie, tylko po prostu czasami fajnie jest tą informację no, dostać z pierwszej ręki, można by było tak to ująć. No i oczywiście przerwa techniczna, która na razie nie wiem kiedy się zdarzy, ponieważ nie mam jeszcze skompletowanych wszystkich podzespołów do nowego systemu, czy też raczej powinienem powiedzieć do nowej stacji roboczej. Ale jak tylko coś będę wiedział, to na pewno Wam informacje przedstawię, czy to w formie krótkiego materiału wideo, czy to właśnie w formie informacji na mediach społecznościowych. Dlatego zachęcam jak zwykle do śledzenia mojego Facebooka, mojego Twittera, no i jeżeli chcecie również wspierać w jakiś sposób, zadotować to, co dzieje się na kanale i e, wspomóc dalszy jego rozwój, to zapraszam również na mojego Ko-fiego. Ja się z Wami w tym momencie żegnam. Mam nadzieję, że wszystkie informacje, które w dniu dzisiejszym przedstawiłem, Były informacjami, które Wam w jakiś sposób przedstawiłem w dość znośny i y, krótki sposób, nie rozwlekając się zbytnio. To by było na tyle. Dziękuję Wam wszystkim serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie swoim znajomym przyjaciołom, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych materiałach wideo, w których widzicie mnie, czyli prawdopodobnie we vlogach, update'owych, unboxingach i temu podobnych rzeczach. A do usłyszenia w kolejnych materiałach wideo z y, serii wszelakich, które znajdują się w tym momencie na kanale. Trzymajcie się ciepło, cześć!